To tylko inscenizacja w wykonaniu grupy rekonstrukcyjnej z Małogoszczy, ale tak mogły wyglądać przygotowania do walki powstańców styczniowych z Rosjanami. W Opatowie miejsc związanych z powstańczymi potyczkami nie brakuje. Jedno z nich znajduje się na placu Promenada.
To miejsce jest szczególne, ponieważ przez lata było zaniedbane, ukrywane, ale też było w pamięci opatowian, ponieważ to stracenie powstańców miało miejsce w tysiąc osiemset sześćdziesiątym czwartym roku, a pierwsza mogiła powstała w tysiąc dziewięćset szesnastym, więc prawie pół wieku to miejsce i świadomość tego wydarzenia było w umysłach przekazywane następnym pokoleniom.
dwudziestego piątego stycznia tysiąc dziewięćset dwudziestego roku na mogile stanął ażurowy krzyż metalowy z datami tysiąc osiemset sześćdziesiąt dwa i tysiąc dziewięćset dwadzieścia, ufundowany z inicjatywy dowództwa dwudziestego czwartego Pułku Piechoty. Starosta Tomasz Staniek przypomina, że dzięki staraniom jego i burmistrza Opatowa Grzegorza Gajewskiego w dwa tysiące dwudziestym roku udało się pozyskać fundusze z Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego na odnowienie mogiły.
Która dzisiaj upamiętnia ten zryw narodowy i to dramatyczne wydarzenie, ponieważ proszę sobie wyobrazić, żandarmy, żandarmi, którzy pilnowali porządku publicznego, Polacy, zostali zdradzeni przez swojego ziomka, przez człowieka, któremu pewnie ufali, ale który pewnie dla własnych jakichś korzyści dokonał zdrady. I zostali tutaj trzydziestego kwietnia tysiąc osiemset sześćdziesiątego czwartego roku straceni. Byli to młodzi ludzie od osiemnastego do dwudziestego piątego roku życia.
Mieszkańcy Opatowa zapisali chlubną kartę w historii Powstania Styczniowego.
Na terenie Opatowa odbyły się w czasie Powstania Styczniowego dwie walki. Jedna e, zwycięska, w czasie której udało się powstańcom e, styczniowym zdobyć kasę e, rosyjską, a druga niestety jedna z ostatnich, jedna też z największych bitew Powstania Styczniowego, która jest bardziej znana, odbyła się dwudziestego pierwszego lutego tysiąc osiemset sześćdziesiątego czwartego roku, w której niestety powstańcy ponieśli porażkę. To były oddziały powstańcze, które rezydowały na terenie Gór Świętokrzyskich. Było to duża, stosunkowo duży oddział powstańczy, który został niestety tutaj pod Opatowem rozbity. Major Ludwik Topór-Zwierzdowski został wzięty do niewoli, potem, potem został stracony na opatowskim rynku, ale też dużo, duże szkody ponieśli niestety opatowianie i sama substancja miasta spłonęło praktycznie, spłonęła połowa Opatowa.
Wiele powstańczych mogił znajduje się w świętokrzyskich lasach.
Już dzisiaj Państwa zapraszam na jedną z Wygranych potyczek, tak zwana poty-, potyczka pod Jeziórkiem, gdzie Dionizy Czachowski wraz ze swoim oddziałem zwyciężył z wojskami carskimi i jednym z zabitych oficerów rosyjskich jest major Klewcow, który z tego co wiem grób do dzisiaj, grób do dzisiaj jest na terenie cmentarza w Opatowie.
Od wybuchu Powstania Styczniowego minęło sto sześćdziesiąt lat. Współczesne pokolenie pamięta o tych wydarzeniach. W miniony weekend w wielu zakątkach regionu odbywały się uroczystości. W poniedziałek hołd powstańcom oddano w Opatowie.
To jest też lekcja dla nas, że wolność nie jest nam dana raz na zawsze.
Przed pomnikiem powieszonych powstańców wartę honorową zaciągnęła młodzież klas mundurowych i opatowskich szkół.
Cieszę się, że dzisiejsza młodzież, młodzież naszych szkół jest w mundurach i tą postawę patriotyczną również prezentuje.
Powstanie styczniowe wybuchło dwudziestego drugiego stycznia tysiąc osiemset sześćdziesiątego trzeciego roku w Królestwie Polskim i pierwszego lutego tysiąc osiemset sześćdziesiątego trzeciego roku na Litwie. Trwało do jesieni tysiąc osiemset sześćdziesiątego czwartego roku. Miało charakter wojny partyzanckiej, w której stoczono około tysiąc dwieście bitew i potyczek przeciwko rosyjskiemu zaborcy. Powstanie zakończyło się klęską i wielkimi reperkusjami dla mieszkańców.